Na zadumy chwilę.
Cześć, witam Was serdecznie wszystkich z pięknego Opola. Mam dla Was taką fajną wiadomość. Już niebawem, 16, bodajże 17 październik tego miesiąca, będziemy gościć na Biskupiej Kopie u naszej kochanej cioci Eli Kacprzyńskiej. A tydzień później będzie wielka, wielka niespodzianka. Jestem w trakcie rozmów z Damianem, właścicielem ośrodka wczasowo-rekreacyjnego GREK nad Jeziorem Otmuchowskim. Tam chcielibyśmy pokazać się z naszymi szantami. Śledźcie nasz profil, bo to jest bardzo ważne. Wszystkie takie potwierdzone zmiany będą poparte na pewno jakimiś informacjami w formie plakatu. Myślę, że w jak największym gronie, korzystając jeszcze z pogody, aury, jesiennej aury, spotkamy się jak i w jednym, tak i w drugim miejscu. Podpowiem, gdzie też chwaliliśmy się już na naszym profilu PUZON Band. Zbieramy się, słuchajcie, nasi mili wszyscy do kolejnej płyty. Nie powiem, że termin nas goni. Chcielibyśmy zrobić to jak najszybciej. Niestety pracujemy, każdy z nas coś gdzieś tam ma, jest nas pięcioro i ciężko jest nam się sprzężyć w jednym czasie, w jednym danym momencie, żeby to wszystko zgrać, ale jesteśmy na dobrej drodze. Pozyskaliśmy sponsorów strategicznych, także tutaj na razie nie będę ich wymieniał, ale już dziękuję serdecznie za to, że są. Dzięki nim przede wszystkim będziemy mogli sfinansować zapis w studio. Cóż, na chwilę obecną pozdrawiam serdecznie jeszcze raz z malowniczego, popatrzcie, pięknego Opola. Pięknego. O, tutaj jest akurat w takim fajnym parku. Kawałek cienia znalazłem, to jest park, nie wiem jak on się nazywa, nie pamiętam, choć powinienem chyba. Ale jest budynek sądu, o, sądu koło mnie. Jedyne wolne miejsce oczywiście tutaj znalazłem, <laughs> parkingowe. Wracając do tematu. 16, 17, Biskupia Kopa, kolejny weekend, czyli 23 październik. Prawdopodobnie jestem w trakcie rozmów, dzisiaj będę tych rozmów dopełniał. Spotykamy się na Greku. W ciągu całego dnia będziemy grać. Myślę, że gdzieś w granicach godziny 16 zaczniemy, do późnych godzin wieczornych. Będzie można nas posłuchać, będzie można zjeść pyszną pizzę, nie tylko pizzę, napić się czegoś smacznego, czego tylko Państwo sobie zażyczycie. I przede wszystkim posłuchać nas, naszej muzyki, naszych szant, w naszym wykonaniu, co jest najważniejsze, na żywo. Będzie można też wyjść z jakimś prezentem pod pachą, ale to też niespodzianka. Trzymajcie się, do zobaczyska. Hej!